Patrzcie to. Jestem jak teraz robot, patrzcie, klikam. O Boże! Boże! O Boże! To ty na mnie spojrzałeś. No gnój. Boże! Mnie w ogóle wtedy nie atakują. Jakby to jest... Jakby widzicie, ta walka jest taka w ogóle... Jakby O Jezus! Jezus! Czy ty jesteś nienormalny?
A teraz oglądamy dwa bałwany.
O, dobrze. Bo mi to robisz? Jeszcze nie wyjechałam nawet. Patryk, ratuj moją kiełbasę! Ja dostałam bana? Gdzie? Offline jestem. Kto mi bana dał? O Jezus Maria! Jezus Maria, no nie mogę z ciebie, Szalk, po prostu. Czemu ty mnie zawsze tak przestraszyć potrafisz? Johnny Bravo. Hu, hu, ha!